Witam wszystkich widzów prosto z pudła. Były prośby od Was, żebyśmy mieli programy razem z widzami, dlatego też wywiady będziemy przeprowadzali przy takim oto stole. Rozpoczynamy zbiórkę. Nie no, żartuję. Stolik jest fajny. A tu obok niego drugi rarytas. 109 w wersji K, bo już ma Erla Haube. Tu jeszcze była w wersji E, ale właśnie chyba gdzieś się zawinęła. Także jak widzicie, szczegóły podwozia. To mnie zachwyciło, jak byłem tu pierwszy raz. Zauważcie, że tam w środku jest zabudowane wnęka koła, jakieś takie obszycie. Ja nie wiem, czy tak było oryginalnie w tym samolocie, czy on był tak fajnie obszyty, ale tutaj w tym samolocie i w tamtej 109 w wersji E, co tu była, też tak było. Także być może, nie wiem, co to znaczy. Jeśli ktoś umie przetłumaczyć, to byłoby fajnie, ale ja niestety nie umiem. Zbliżenia też nie umiem zrobić. Dobra, nieważne. Tak czy siak. Dwie maszyny obok siebie. Tak jak pamiętacie, miseczka świadczy o tym, że silnik jest przypuszczalnie na chodzie, więc wszystko, nie w nachodzie, tylko na chodzie. Więc wszystko tutaj jest jak trzeba. Także 109 też przypuszczalnie lotna, jeśli nie lotna. No ta miała być właśnie, dokładnie. Ta 109 miała być rok temu w Pardubicach, ale awaria spowodowała, że samolot nie przyleciał. Także może jeszcze się kiedyś uda to zobaczyć w locie. No i co tu mamy dalej? Mamy Ana dwójkę w enerdowskim malowaniu i mamy jeszcze kukuruźnika oczywiście. Jakby ktoś chciał sobie zobaczyć. Tu był jeszcze Mustang, jeszcze parę innych samolotów. Także coś tutaj się ta kolekcja zmniejszyła, nie wiem czemu, ale jeśli byście chcieli zobaczyć najbliżej Polski stojącą 109, mówię, to jest wersja, nie wiem która, ale K na pewno, bo Erla Haube, czyli bardzo późna. Tu jak widzicie ma wymieniony jeden wydeszek, czyli może pękł, a może tamte się okopciła, a ten nie. Także widzicie, skrzydło, śmigło WDM poobdzierane, mimo że nówka, to jednak coś tam, o, jest napisane, proszę bardzo, G14. G14. Zobaczyć w locie byłoby naprawdę miło. Silnik, wał, tłoczki i tak dalej. No i 190 też. Też ikona.